Ze mną jest Radek z zespołu Bayera. Początek roku zacząłeś tak dosyć nastrojowo, tak? Bo była ballada na walentynki.
Słuchaj, ja zawsze mam nastrój bardzo dobry, staram się żyć pozytywnie i tego się trzymam, tak? Balada jest, balada musi być na walentynki, ale tak to muzyka żywa i tego się trzymamy.
Kolejny twój tegoroczny numer, 2 tygodnie i milion wyświetleń.
Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszymy, dziękujemy za to, że słuchacie nas, że chcecie nas słuchać. Już niebawem kolejny utwór. Warto czekać, także cierpliwości i niedługo na pewno się ujawi.
Ten sukces komu zawdzięczasz? Sobie, fanom, reżyserowi teledysku?
Wiesz co, zespół Bayera to nie jestem tylko ja, tylko całe grono, menadżer i cała reszta. Oczywiście też fanów, których bardzo serdecznie pozdrawiam, bo to dzięki nim mamy te odsłony, to dla nich to wszystko robimy.